Usuń duplikaty w Excelu. W przypadku baz danych, zwłaszcza dużych, bywa konieczna weryfikacja i usunięcie zduplikowanych wartości. Jeśli chcesz pracować na określonym obszarze danych, zanim wybierzesz opcję usuwającą duplikaty, zaznacz wybrany obszar danych. To istotnie podnosi świadomość i efektywność pracy. Otwórz kartę Dane. Wybierz narzędzia Usuń duplikaty i wykonuj polecenia od programu. Pamiętaj, że zależnie od wersji wydania Excela lub Office'a, z którego korzystasz, ikona narzędzia Usuń duplikaty może nieco różnić się wyglądem i lokalizacją. Podobnie będzie, jeśli pracujesz na małym ekranie lub na zmniejszonym oknie Excela. Wtedy otrzymasz ikonę w formie obrazka bez podpisu. Zdublowane wartości zostaną usunięte, a program poinformuje Cię o wyniku pracy, czyli ile powtórzeń zostało znalezionych i usuniętych. Podobne działanie w bardziej skomplikowanych przypadkach można wykonać za pomocą narzędzia Znajdź i Zamień. O tym w jednym z kolejnych materiałów. Pamiętaj, że w wyniku usunięcia kopii wartości obszar danych zostanie zawężony w porównaniu z oryginalnym. Zawsze masz możliwość rozszerzenia obszaru, o co zapyta Excel w trakcie usuwania powielonych wartości.